Nasza kadra to są osoby, które od wielu lat jeżdżą ze mną na Bornholm. Bardzo dobrze znają wyspę, ale też są bardzo doświadczone w prowadzeniu grup rowerowych. A to, co dla mnie jest szczególnie ważne, to to, że to są osoby, które czują wielką pasję do rowerów. To są ludzie, którzy na co dzień używają roweru jako głównego swojego środka transportu, ale też wyjeżdżają na dalekie wyprawy, o których chętnie opowiadają dzieciom i mam nadzieję, że część swojej pasji zaszczepiają dzieciom i że to gdzieś kiedyś zostanie i wykiełkuje w przyszłości. Mamy 5 osób wyjeżdżających z dziećmi na wycieczki rowerowe. Wśród tych 5 osób jest jedna, co najmniej jedna z uprawnieniami ratowniczymi. To jest osoba, która sprawuje opiekę nad dziećmi podczas kąpieli w morzu. Mamy też jedną osobę zajmującą się serwisem naszych rowerów. To jest osoba, która na co dzień przegląda te rowery i dba o to, żeby one były w dobrym stanie technicznym. Oraz kucharza przygotowującego razem z dziećmi nasze posiłki. Poza tym jestem ja, czyli kierownik. Opiekę medyczną zapewnia nam oddalony o pół godziny jazdy samochodem szpital w Rønne, a we własnym zakresie załatwiamy tylko małe rzeczy, takie jak skaleczenia czy zadrapania. Jeśli jednak uważamy, że coś wymaga konsultacji medycznej, to korzystamy z pomocy duńskich specjalistów w szpitalu. Więcej informacji znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej www.chris.com.pl.